Hej wszystkim! Nowe markery do testowania to coś, co ja uwielbiam, a ostatnio bardzo popularne stały się markery akrylowe. I od jakiegoś czasu Arrtx pisze, czy nie chciałabym przetestować ich nowości. Właśnie wysłali mi taki ogromny, ogromniasty zestaw 90 markerów w różnych kolorach, więc dzisiaj będę mogła się popisać <laughs> i stworzyć jakąś ilustrację, wykorzystując właśnie te przybory. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo polubiłam tworzenie markerami akrylowymi, więc cieszę się, że mogę je dla Was testować i już się nie mogę doczekać, co ja dzisiaj stworzę. A, i mam dla Was jeszcze jedną informację, bo teraz zmienia się rozkład na moim kanale i filmy będą się pojawiać raz w tygodniu, w środę o 15. Ten zestaw jest prześliczny, w ogóle taki kompaktowy. Oni zmienili te opakowania, bo były zdecydowanie większe. Nawet mnie poinformowali, że będzie trochę inny niż jest na tych zdjęciach na stronie, bo akurat to zmienili. Mamy aż 90 kolorów. I są to pędzelki, więc coś dla mnie zdecydowanie. Mamy tutaj oczywiście markery akrylowe, ale to już widzieliście w tytule, w intrze i tak dalej. Teraz markery akrylowe zdecydowanie podbijają rynek, a nie markery alkoholowe. <laughs> Chyba tamten czas się skończył i te są teraz najbardziej popularne. W ogóle widzę coś z Polski, ze Zgierza. Kto mieszka w Zgierzu? <laughs> Dawajcie znać. To koło Łodzi. Byłam w Zgierzu kilka razy, znaczy przejeżdżałam przez Zgierz i to jest jakaś produkcja tych markerów. O, to mnie zaskoczyło. Ciekawe. Albo i nie produkcja. Kurczę, nie. No tak, bo to jest made in China, ale ej, tutaj się trochę zaskoczyłam. Czemu to jest Zgierz z tyłu napisane? No, ale wracając, tutaj mamy cały słoczownik <laughs> i to, jak wygląda marker. One są w ogóle podobne, zaraz Wam pokażę, do których. Tutaj mam taki zestaw markerów, tylko metalicznych, które dostałam jakiś czas temu od Arrtxa, więc no zobaczcie. Prawie że identyczne, ten sam design, ale inne kolorki. I otwórzmy je w końcu, no bo tak patrz, <laughs> o jakie, tutaj mają nawet naklejki, jakie one są piękne. O, i nawet naklejone tutaj z tej strony są kolory. To jest przemyślane. Powiem Wam, że fajnie, bo ja widziałam gdzieś, że ktoś naklejał już te naklejki i to było trochę takie, wiecie, że no nie chce mi się tego wszystkiego naklejać, ale nie są porozstawiane tak ładnie. Generalnie tutaj mamy też te naklejki, które miałam w poprzednich markerach i je się nakleja jakoś mniej więcej tutaj, żeby można było też zobaczyć od boku ten kolor. Więc no marker wygląda identycznie do tego. No troszkę się różni, bo tutaj mamy na przykład napis Metallic Colors, a tutaj mamy High Adhesion. <laughs> High Adhesion. <laughs> Nie no, No są takie same, tak identycznie wyglądają, więc mogę sobie też poprzyklejać na boki te naklejki. Na razie tego nie będę robić, może później jak sobie wszystko tutaj ustawię. Kiedy widzę takie nowe markery, to aż po prostu chce mi się rysować, malować. Szkoda, że nie ma tutaj dołączonej kartki, gdzie można zrobić swatche, ale już zabieram się za sprawdzanie kolorów, więc trochę to może potrwać. Ja Wam oczywiście przyspieszę. No i w ogóle myślę, że to pudełko najlepiej jest trzymać w tę stronę, żeby po prostu nie spływało nam tak w dół, żeby w razie czego można było tego dobrze używać, dobrze to przechowywać, aby nic się nie stało. I końcówka wygląda tak, czyli idealny dla mnie pędzelkowy koniec. Teraz tak spojrzałam, że to jest jednak ułożone, tylko jakoś tak dziwnie, bo dali tutaj od białego przez żółte, pomarańczowe, różowe, czerwone, niebieskie. Później znowu są różowe, fioletowe, takie róże, nie wiem, w fioletach. Dalej mamy, nie wiem, brązowo-burgundowe, później jakieś takie zielone, turkusowe, zielone. Tutaj nie wiem, jaki to jest kolor, taki szaro-niebieski. Później mamy w ogóle złoty tutaj w środku, tutaj srebrny, a tu nie wiem, szary, <laughs> czarny i tutaj na koniec jeszcze są takie kolory do skóry. Więc zauważyłam to dlatego, że tutaj po prostu jest wszystko po kolei poukładane tak, jak są w opakowaniu. Ale może to ma sens i zaraz zobaczymy, jak wyglądają. Muszę przyznać, że przekrój tych kolorów do skóry, które są na dole, jest naprawdę dosyć spory. Jestem pod wrażeniem, no bo nie zawsze producenci uwzględniają te kolory takie beżowe, albo jest jeden czy dwa, a tutaj możemy zobaczyć, że jest na przykład w przypadku 19, tutaj 20 też jest taka powiedzmy pastelowa, różowa, ale tutaj są bardzo ładne kolory. Zresztą pokażę Wam trochę bliżej, jak one wyglądają.
I no jest dużo do wyboru, ten <laughs> srebrny i złoty zawsze mnie zastanawia, czemu oni dodają, ale myślę, że akurat w markerach takich akrylowych może są jako tako potrzebne, bo jednak one są kryjące i zobaczcie, że na czarnym one są również bardzo ładnie widoczne. No tylko oprócz tego czarnego, bo jednak czarny to czarny, <laughs> prawda? Ale kolory bardzo mi się podobają, tylko może miałabym tutaj akurat ale do brązowych. Chociaż mamy tutaj dwa takie ciepłe, a tu są, można zaliczyć je do brązowych, takich no do skóry. Ale myślę, że fajnie by było coś pomiędzy tymi kolorami, chociaż one są zbliżone. Dobra, nie będę się jednak czepiać. Tak dziwnie one są w ogóle poukładane. Popatrzcie też na nazwy, bo na przykład tutaj mamy 24A, a tutaj jest na przykład C24 i to jest tak dziwnie porozkładane, że nie jest najpierw literka, później cyferka, tylko czasami jest najpierw cyferka, później literka. I to jest w przypadku chyba tych A, że tutaj jest najpierw 55A, 54A, a jeżeli chodzi o C, to jest najpierw C45, albo tutaj S20, S32 i tak dalej. Ale tak to jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona. Fajnie, że nie trzeba ich pompować. To jest naprawdę duży, duży plus. No i myślę, że chyba możemy przejść już do tworzenia, bo nie mogę się doczekać, aż coś nimi zrobimy. Do głównego rysunku wzięłam szkicownik, który dostałam też od Arrtx już właśnie przy ostatniej przesyłce, gdzie pokazywałam Wam markery, o których wcześniej mówiłam, bo ten papier wtedy mi się sprawdził, więc pomyślałam, że będzie to dobry wybór. I no właśnie, ten szkicownik jest taki piękny, no ale więcej o tym mówię w tamtym filmie, więc odsyłam Was, <laughs> jeżeli nie widzieliście. Ostatnio bardzo polubiłam rysowanie takich bardziej słodkich portretów, uproszczonych, z dużymi oczami. No, po prostu tak bardzo spodobał mi się ten styl, że chciałam go przenieść dzisiaj znowu na kartkę. No i szkicuję taki portrecik z, uwaga, uwaga, <laughs> Labubu. Wiem, że niektórzy z Was mają dość, ale ostatnio, kiedy dodałam film z DIY-em Labubu, bardzo się Wam spodobał, o dziwo. Więc dzisiaj podeszłam do tego rysunkowo i będzie na kartce. Kolory na moim dzisiejszym rysunku na Labubu będą wymyślone przeze mnie, chociaż inspirowane jednym z sekretnych, <laughs> ale trochę jakby połączone. I przechodząc do markerów, to powiem Wam, że jeżeli chodzi o te dobory kolorystyczne, no to tutaj możemy znaleźć właśnie kolory do skóry, które były na dole, kolory takie jasne, ciemne i też nasycone, <laughs> co zobaczycie na przykład, kiedy nałożę na włosy na dół. Więc moim zdaniem jest to naprawdę spoko zestaw, nawet na początek w sumie. Tak mi się wydaje. A odejmując, myślę, że pozbyłabym się srebrnego i złotego, bo one jakoś, nie wiem, za bardzo mi się podobają. Ale ja chyba jestem już monotonna, bo wydaje mi się, że przy każdym możliwym zestawie, gdzie jest srebrny i złoty dołączony, ja zawsze, ale to zawsze narzekam. Nie wiem, co jest ze mną.
Końcówka przy tych markerach bardzo mi się spodobała, bo nie jest taka twarda. Bym powiedziała, że giętka? Coś w tym stylu. Łatwo się nią koloruje, no i też możemy ją mniej dociskać do kartki, przez co uzyskamy na przykład kontury i ja tutaj tworzyłam je na przykład przy oczach, przy twarzy, ale później przeszłam już do konturowania pisaczkiem takim trochę cieńszym, bo jednak takiego mi brakowało. Tyle, że tym razem te kontury zrobię na sam koniec. Najpierw przejdę do malowania, bo moim zdaniem, jeśli chodzi o kontury z markerami akrylowymi, to polecam je Wam robić za każdym razem na sam koniec, bo markery akrylowe są kryjące, więc jeżeli zrobimy najpierw te kontury, to będziemy musieli bardzo, ale to bardzo, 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 <laughs> bardzo uważać na to, żeby na nie nie najechać i to jest po prostu niemożliwe, żeby to zrobić, bo zawsze jakiś tam malutki milimetr, nawet niecały milimetr najedziemy na tę linię i będzie to widać, że po prostu ten kolor naszedł, dlatego najpierw nakładajmy cały kolor akrylowy, a później dopiero dopełniajmy konturami. To jest moim zdaniem najlepsza opcja. Mimo tego, że dostałam w prezencie te markery, to sprawdziłam na Amazonie, ile one kosztują. Mamy tutaj aż 90 kolorów i cena takiego zestawu to 379 zł, co za jeden marker daje nam około 4,20, więc myślę, że cena jest nawet atrakcyjna, bo kiedy popatrzymy na przykład na Poskę, no to <laughs> one są zdecydowanie droższe, tam 10-15 zł. No taki wybór wydaje się być ok, szczególnie, że mamy tę końcówkę, która jest naprawdę bardzo fajna, pędzelkowa. Markery akrylowe możemy nakładać nie tylko na papier, ale także na drewno, na jakieś płótna. Możemy też dekorować różne <laughs> rzeczy, co bardzo często robię, dlatego że mają dobre krycie. W filmie, gdzie ostatnio testowałam markery Arrtx, nakładałam je na zajączka wielkanocnego i tam można było zobaczyć, jak to wygląda. Tylko że akurat kolorowałam też metalicznymi, chociaż tak, jest to ten sam rodzaj, co teraz testuję, więc myślę, że są tej samej jakości. Natomiast nakładając je dzisiaj na papier, zauważyłam, że mają dużo pigmentu. Szczególnie się zaskoczyłam, kiedy nakładałam ten kolor na włosy na samą górę. Chciałam zrobić ją taką blondynką i bardzo ładnie on wygląda. Myślałam, że będzie troszkę bardziej przezroczysty, bo gdy nakładałam, taki się wydawał, ale później, kiedy zasechł, zrobił się bardzo fajnie kryjący i w ogóle ten kolor mi się też podoba. Teraz się tak zastanawiam, czy Wy używacie na co dzień markerów akrylowych, czy raczej wolicie coś innego. Moim zdaniem ogólnie markery akrylowe Wygrywają u mnie na co dzień z farbami akrylowymi, bo farby trzeba wyciągnąć z tubki, nałożyć na paletę, rozwodnić, później zmieszać ze sobą, <laughs> a kiedy mamy markery akrylowe, to możemy je bezpośrednio kłaść na papier i na tym papierze tak fajnie mieszać. Są po prostu bardziej wygodne i szybsze w użyciu niż wykładanie tych farb. No ale ja też na co dzień nie pracuję na płótnach, tylko zazwyczaj na kartkach, więc myślę, że jest to zrozumiałe. Jeszcze przejdę do minusów, bo zauważyłam, że kolor biały nie jest jakoś tak mocno napigmentowany. Trzeba nałożyć go kilka warstw na papier. Nakładałam go w tej ilustracji akurat na oczy, także będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda. Podsumowując, te markery na pewno uzupełnią moją kolekcję innych markerów akrylowych i będę po nie zdecydowanie sięgać i rysować też w wolnym czasie. Trzeba trochę podszkolić tę technikę, bo serio sprawia mi to przyjemność.
Ok, i w dzisiejszym filmie to już wszystko. Dajcie mi znać, czy macie któreś z markerów Arrtx, czy właśnie jakieś alkoholowe, akrylowe, czy może jakieś inne przybory. Jeżeli nie widzieliście odcinka, gdzie pokazuję Wam najpiękniejsze markery, to zapraszam Was tutaj. Ja zapraszam Was jak zawsze na mojego Instagrama i TikToka, gdzie możecie śledzić moje poczynania na bieżąco. A my widzimy się już w kolejnych odcinkach w środę o 15:00. Także do zobaczenia i pa!